Mm, tak jest, kupiłem B M W M pięć E trzydzieści dziewięć. Cześć, Bartek Urban. Nie no, żartuję, to nie będzie test. Chcę wam się po prostu pochwalić tym, czym kupiłem. Nieraz pytaliście się, jakie mam auto w garażu. No teraz już wiecie, B M W M pięć E trzydzieści dziewięć, cztery i dziewięć, V osiem, napęd na tył, czterysta koni, manualna, sześciostopniowa przekładnia. No, auto wybrałem dosłownie, znaczy kupiłem tak naprawdę dosłownie dwie godziny temu. Zdążyłem przejechać może dwadzieścia kilometrów, ale póki co no jestem przeszczęśliwy. Zakochany jak nie wiem, no auto wygląda, jak widzicie, fenomenalnie. Ta linia, to wszystko, no naprawdę, no zabrakło mi słów. Nie mam zielonego pojęcia, co mam powiedzieć. To nie jest oczywiście test, do testu, test na pewno kiedyś nagram. Na razie to auto muszę jeszcze troszeczkę dopieścić, bo pomimo, że wygląda jak idealna laleczka prosto z salonu, oczywiście jakieś tam małe mankamenty się znajdą, ale auto naprawdę jest fenomenalne. Od razu też uprzedzam, że gdyby teraz przez najbliższe dni, tygodnie, miesiące, a może lata nie było nowego testu na kanale, no to wybaczcie, no siedzę w garażu i śpię, jem, <laughs> żartowałem oczywiście, nie będę jadł w samochodzie, śpię i oglądam, doglądam moje nowe, nowe dziecko w rodzinie. No, przyznacie, że petarda, carbonschwarz, mm, czerń asfaltowa, jak to kiedyś było powiedziane. Teraz już tak mówić niestety nie wolno, więc to jest czerń po prostu karbonowa w nowej nomenklaturze B M W. No, fantastyczny samochód. Fantastyczny, no. Ach, ostatnia rundka wokół auta. Kończę, bo już nie mogę się doczekać. No już od pięciu minut nim nie jeździłem, więc wybaczcie, ale, ale muszę się nim przejechać. Cześć!